W dniu dzisiejszym obchodzimy 104. rocznicę Bitwy Warszawskiej, nazwaną Cudem nad Wisłą, a na pamiątkę tej zwycięskiej bitwy obchodzimy także Święto Wojska Polskiego. Bitwa Warszawska była kulminacyjnym momentem wojny polsko-bolszewickiej, jednym z decydujących wydarzeń w dziejach Polski, Europy i świata. Poza doniosłym znaczeniem geopolitycznym sierpień 1920 roku był bezprecedensowym doświadczeniem wspólnoty i solidarności narodowej oraz doświadczeniem polskości dla narodu, któremu przez 123 lata wmawiano, że polskości już nie ma. Odparcie ataku wojska bolszewickich na stolicę Polski miało przełomowe znaczenie dla utrwalenia niepodległej Polski i innych nowo powstałych państw narodowych w Europie Środkowej.
Na początku lipca 1920 roku wobec zbliżania się wojsk sowieckich do Warszawy, wojsk bolszewickich, zdecydowano o tym, aby część władz i korpus dyplomatyczny ewakuować do Poznania. Aby korpus dyplomatyczny i władze polskie, chodziło o to, aby nie wpadły w ręce bolszewików. W Warszawie pozostały tylko dwie osoby. Nuncjusz papieski, późniejszy papież Pius XI oraz poseł włoski. Na pytanie właśnie marszałek Piłsudski, jak się dowiedział o tym, że korpus dyplomatyczny wyjechał, spytał się, co z nuncjuszem. A odpowiedziano mu, że nuncjusz został. Na to Piłsudski powiedział: mądry człowiek. Sytuacja na froncie była niesłychanie trudna, ale naczelne dowództwo polskie cały czas pracowało nad planem, jak odwrócić niekorzystne losy wojny. Sztab generalny na czele z szefem sztabu generałem Tadeuszem Rozwadowskim opracowywał plan kontrofensywy. Oczywiście dyspozycję do tego, jak to ma wyglądać, otrzymał od naczelnego wodza. Rolą szefa sztabu jest przygotowanie dokumentów wykonawczych. Ostateczny kształt planu został opracowany w nocy z 8 na 9 sierpnia i rozkaz ten nosił numer 10 000, specjalny rozkaz operacyjny. I rzecz znamienna, bardzo są ciekawe słowa, jakimi ten rozkaz się kończy. Nogami i odwagą i męstwem polskiego piechura musimy wygrać tą bitwę. Nogami i męstwem polskiego piechura. Szanowni Państwo, tu pan burmistrz, zresztą już wczoraj na ten temat dyskutowaliśmy, mówił o cudzie nad Wisłą. Ja jako historyk, historyk wojskowy, zawsze się denerwuję, gdy to słyszę. Zresztą każdy historyk wojskowy uważa, że żadnego cudu nie było. Pojęcie cud nad Wisłą wprowadził do polskiego życia Publicznego profesor Stroński, który był przeciwnikiem politycznym marszałka Piłsudskiego i uważał, że marszałek w żaden sposób bez ingerencji z góry nie był w stanie tej bitwy wygrać. No cóż, ja pozostawię to bez komentarza, aczkolwiek no, moim zdaniem żadnego, mimo że jestem osobą wierzącą i to nawet głęboko, żadnego cudu nie było. Jeszcze dwie rzeczy, o których chcę Państwu powiedzieć. Pierwsza to marszałek Piłsudski, który bitwę planował, grał troszeczkę znaczonymi kartami, bowiem dzięki polskiemu wywiadowi wiedział, jakie są plany bolszewickie. Polski wywiad radiowy łamał wszystkie szyfry bolszewickie i meldował mu, co bolszewicy planują. Ale też jest druga sprawa. 13 sierpnia w ręce bolszewików wpadły założenia polskiego planu operacyjnego dotyczącego Bitwy Warszawskiej. Przy zabitym oficerze znaleziono, co Polacy kombinują, co Polacy planują. Na szczęście bolszewicy uznali, że to jest polska zmyłka, że to jest próba wciągnięcia ich w pułapkę i w ogóle tego nie uwzględnili w swoim planowaniu. Proszę Państwa, ważną rolę w wojnie 20 roku odegrała 18. Dywizja Piechoty. Kilka lat temu ta dywizja w Wojsku Polskim została odtworzona. Mówi się o niej Żelazna Dywizja. Była najmłodszą dywizją w Wojsku Polskim. A dlaczego o niej mówię? Ona jest bardzo mocno związana z Białostoczyzną, z moją i waszą przeszłością. Bo ta dywizja w okresie dwudziestolecia międzywojennego stacjonowała tutaj, na terenie Białostoczyzny. W Białymstoku stacjonował 42. Pułk Piechoty tej dywizji, w Zambrowie 71. Także wielu waszych przodków w tej dywizji służyło i ta dywizja odegrała bardzo ważną rolę w roku 1920 i w roku 1939 też dzielnie stawała w walkach w obronie ojczyzny. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.
Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Tyle razy pragnęłaś wolności, tyle razy gnębił cię kat, ale zawsze czynił to obcy, a dziś brata zabija brat. Ojczyzno ma, tyle razy we Skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Ojczyzno ma, tyle razy we krwi skąpana, ach, jak wielka dziś twoja rana, jakże długo cierpienie twe trwa. Nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył krzyżacka zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Nie będzie Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam Germanii. Oręż wstanie kupiec nasz, tu będzie nam hetmani. Pójdzie, gdy zabrzmi złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.